Witam w naszym cyklu poświęconym mantrom. Dziś zajmiemy się mantrą, którą najczęściej określa się mianem mantry ucznia lub nauczyciela. Jest to mantra, która najczęściej jest śpiewana właśnie przed jakimiś zajęciami, przed wykładem, przed warsztatami. Ja postaram się w paru słowach opowiedzieć, jaka jest treść tej mantry, jakie są związane z nią znaczenia, a następnie Karolina Micuła zaśpiewa tą mantrę, tak żebyście mogli jej posłuchać i potem będziecie mogli razem z Karoliną powtarzać poszczególne wersy tej mantry, aby sobie utrwalić jej treść. Zapraszam.
Przejdźmy zatem do analizy znaczenia mantry. Mantra ta pochodzi z Yajurveda Taittiriya Upanishad, a więc tekstu, który powstał w okolicach VI wieku naszej ery. Zwykle intonuje ją się podczas zajęć, warsztatów, wykładów czy spotkań, kiedy chcemy poprosić o bezpieczeństwo, poczucie sytości, energię, siłę zrozumienia tego, co będzie przedmiotem wykładu. W ostatnim wersie prosimy również o harmonijną współpracę. Gdyby tak zastanowić się głębiej nad sensem tej mantry, można by wyobrazić sobie taką sytuację umiejscowioną gdzieś może w przeszłości, a więc gdzieś właśnie w okolicach VI, VII wieku naszej ery, kiedy to przed progiem swojej chaty siedzi nauczyciel, a wokół niego gromadzą się jego uczniowie, gotowi do tego, żeby zacząć zdobywać wiedzę, wysłuchać wykładu, ale zanim to zrobią, właśnie zaczynają tą mantrę intonować. I jeżeli wyobrazimy sobie ten kontekst, to wtedy te zdawać by się mogło zupełnie proste, z naszego przynajmniej punktu widzenia, i takie trochę trywialne prośby nabierają zupełnie innego znaczenia, no bo w końcu mówimy o dawnych czasach, kiedy poczucie bezpieczeństwa, poczucie sytości nie były takie wcale oczywiste. Zresztą można powiedzieć, że ponieważ nasze czasy też trochę się pokomplikowały ostatnio, to dla nas również ta mantra uzyskała trochę więcej sensu, większego nabrała znaczenia, bo to, czy jesteśmy bezpieczni, Czy jesteśmy syci, czy mamy pracę, czy mamy źródło utrzymania, wcale już nie jest aż tak oczywiste, jak może rok czy 2 lata temu dla wielu z nas było. Przejdźmy zatem do treści mantry. W pierwszym wersie zwracamy się z prośbą Sahanawa Vatu. Zwrot ten jest bardzo prosty. Saha to znaczy razem, Avatu jest trybem rozkazującym czasownika chronić, a więc treść tego wersu można przetłumaczyć jako obyśmy byli bezpieczni. Drugi wers Sahanao Bunaktu. Bunaktu jest z kolei trybem rozkazującym czasownika nasycić, najeść się dosłownie, a więc abyśmy byli po prostu syci, abyśmy byli najedzeni razem, żebyśmy nie musieli myśleć o jedzeniu, o głodzie, który nas nęka w momencie, kiedy mamy zdobywać wiedzę, słuchać pewnego wykładu. Znowu szczególnie trzeba pamiętać o tym kontekście, w którym ta mantra powstawała, kiedy fakt, że ktoś miał 3 posiłki dziennie, był raczej wyjątkiem niż regułą, czyli obyśmy byli syci. Następny wers Sahaviryam Karavavahai. Virya to jest wigor, energia, siła. Virya to zresztą termin dość ważny dla jogi. Bardzo często się powtarza w różnego typu tekstach, w których praktyka jogi czy pewne zasady, których mamy przestrzegać, mają właśnie tą wirię, ten wigor, tą energię, tą siłę nam dać. I znowu sahavirya, abyśmy razem tą energię mieli, czynili, robili, czyli abyśmy razem pracowali z energią i z wigorem. Mówiąc krótko, żeby to nie była taka nauka, w której po prostu siedzimy biernie, tą wiedzę zdobywamy, ale żebyśmy byli aktywni, żebyśmy angażowali się w ten proces nauki. Tejasvi Navadita Mastu. Tejasvi to znaczy pełen mocy, jaśniejący intelektem. Aditam to uczenie się, czyli krótko mówiąc, żeby ta nasza nauka, czyli ta aditam, rozjaśniła nasze zrozumienie. Chodzi o to, żeby nie tylko się nauczyć, nie tylko w sposób mnemotechniczny jakieś pojęcie opanować, ale żeby to pojęcie, ten zbiór pojęć, czy ta wiedza, którą nabieramy, była wiedzą, którą przetrawimy, którą będziemy w stanie zrozumieć. Czyli krótko mówiąc, żeby nasze rozumienie świata czy przedmiotów, które studiujemy, rozjaśniło się, czyli to, żeby ta nauka, mówiąc krótko, była skuteczna. I na koniec bardzo ciekawy zwrot, ma vidvishavahai. Ma to jest taka partykuła negująca, czyli mówimy, czego nie chcemy, a nie chcemy widwiś, nie chcemy się kłócić, nie chcemy się spierać. Awaha to znaczy powodować, czyli nie chcemy, żeby ta nasza wspólna praca spowodowała konflikty. To ciekawe zresztą zakończenie, bo kiedy mówimy z jednej strony, że chcemy, żeby ta praca była pełna energii, pełna zaangażowania, pełna wigoru, zakładamy też w jakimś tam sensie, że będziemy rozmawiać, być może wchodzić z sobą w polemikę, ale z drugiej strony nie chcemy, żeby ta nasza energia, która ma dać pozytywne owoce, przekształciła się w kłótnie, przekształciła się w spory. Czyli mówiąc krótko, ma vidvishavahai, żebyśmy się nie spierali. Chcemy, żebyśmy pracowali razem, żebyśmy zdobywali tą wiedzę, żeby ta wiedza to nasze zrozumienie rozjaśniła, ale na koniec tego procesu, na koniec tego spotkania, którego celem jest poznanie czegoś nowego, chcemy rozstać się ciągle przyjaciółmi. Nie chcemy się spierać. Czyli podsumowując, Om Sahanava Vatu, obyśmy byli bezpieczni, Sahanao Bunaktu, obyśmy byli syci, Sahaviryam Karavavahai, obyśmy razem pracowali z energią i wigorem, Tejasvina Vadita Mastu, oby nasza nauka rozjaśniła nasze zrozumienie, Mavidvishavahai, i żebyśmy się nie spierali. Mantra zaczyna się od słowa Om, kończy się słowem Om, po którym następuje trzykrotne powtórzenie słowa Shanti, Shanti, Shantihi, a więc na koniec taka prośba o pokój, spokój skierowana do całego świata, do bliskich, rodziny i do samego siebie. Można różnicować te trzy dźwięki, ich siłę, to jak je śpiewamy, czyli to pierwsze shanti może być głośniejsze, drugie shanti już lekko spokojniejsze, bo w końcu skierowane jest do osób, które są nam bliskie, które są obok, i to trzecie shanti skierowane jest do nas samych. Zresztą w tradycji mantr bardzo często pojawia się taka koncepcja, że im ciszej mantrę śpiewamy, tym mocniejsza ona jest. Ta mantra, która jest głośno śpiewana, niejako wykrzyczana, jest mantrą, która oczywiście swój skutek odnosi, ale o wiele potężniejsza jest ta mantra, która jest śpiewana półgłosem czy cicho, a najpotężniejsze są mantry, które śpiewane są w umyśle, a więc których w ogóle na zewnątrz nie słychać, także niekoniecznie te trzy dźwięki na koniec muszą być bardzo mocno zaśpiewane. Zapraszam w takim razie na wspólne śpiewanie mantry nauczyciela, ucznia. Karolina zaśpiewa na początek całość tekstu, a potem będzie śpiewała jego fragmenty, zostawiając miejsce dla Was, żebyście mogli za nią powtarzać. Zapraszam serdecznie.
Sahana Vavatu Sahana Bhunaktu Saha Viryam Karavavahai Tejasvi Navaditamastu Ma Vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti. A teraz powtarzajcie za mną. Om śpiewamy razem. Om. Sahanav Avatu Sahanau Bhunaktu Saha Viryam Karavavahai Tejasvi Navaditamastu Ma Vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti.